Cześć kochani, dzisiaj chciałam Wam pokazać moich ulubieńców, kosmetyki, do których zawsze będę wracać, które uwielbiam i są na moim pierwszym miejscu i zawsze wszystkim będę gorąco polecać. A więc moim numer jeden, którego stosuję um, od lat, jest to tonik z Sorai przeciwtrądzikowych Care and Control. Um, no tak jak piszę, tonik przeciwtrądzikowy antybakteryjny. Piszę antybakteryjny, ale przede wszystkim jego największym plusem jest to, że nie zawiera alkoholu i naprawdę nie wysusza skóry, a ją oczyszcza. Używam go zamiast żelu do mycia twarzy, do demakijażu, do odświeżenia, do wszelkiego oczyszczenia. Także ten tonik u mnie wygrał z wszystkimi innym, innymi z Garniera. Wiele toników naprawdę wysusza skórę, przez to, że zawierają alkohol, ten go nie ma. Tu pisze, nawet pisze, że jest bezalkoholowy. Usuwa nadmiar łoju, zanieczyszczenie, nie naruszając naturalnej bariery ochrony, przywraca naturalne P H skórze, odblokowuje pory skóry, skóry. Pisze, że jest wzbogacony o witaminę B trzy, anacidol, wyciąg z trawy cytrynowej. Tonik działa silnie antybakteryjnie, hamuje wydzielanie łoju, zapobiega rozwojowi mikroorganizmów. Eee, poprawia koloryt skóry, koi, łagodzi podrażnienia, zwęża pory skóry, likwiduje świecenie się skóry, hamuje rozwój bakterii odpowiedzialnych za powstawanie stanów zapalnych, zmniejsza wielkość zaskórników wyprysków oraz ogranicza powstawanie nowych. E, super tonik, bardzo ładnie pachnie, tak delikatnie cytrusami, ale mm, takimi naprawdę delikatnymi. Ja ogólnie nie lubię zapachów cytrusów, zapach, zapachu cytrusów, yy, wszelkich cytrusów, ale ten jest naprawdę super delikatny. Mi taki starcza na, no przynajmniej na miesiąc, ale tak około dwóch miesięcy go, go na pewno mam. A więc to jest mój numer jeden, mój ukochany tonik. Polecam wszystkim. Jest jeszcze, przynajmniej był teraz w Rossmannie, go nie widziałam od dawna. Nie antybakteryjny, tylko mm, oczyszczający. Coś takiego, po prostu wiem, że są dwie wersje, dwie wersje tego toniku. Jeżeli jesteśmy przy już oczyszczaniu, jeżeli mam e, zrobiony makijaż, e, wiadomo, na bazie, <laughs> cienie do powiek robią się wodoodporne, wtedy używam do ich zmycia e, płynu do makijażu oczu dwufazowy z Ziai. Jest taniutki, naprawdę, pięć złotych. Ten tonik mnie kosztuje dziesięć jedenaście, zależy jeszcze, czy jest na promocji, czy, czy nie. No tak jak nazwa mówi, dwufazowy, wystarczy wstrząsnąć i, i super wszystko zmywa, delikatny film zostawia, nie narusza, nie narusza skóry, nie wysusza skóry, nic się z nią nie dzieje, wszystko fajnie schodzi. Nie wiem, czemu niektórzy, niektórzy strasznie na niego narzekają, że źle się łączy, że, że, że ma jakiś taki zapach, czy, czy z tą, z tą, Nie wiem, szwagierka ma bardzo wrażliwą skórę, oczy, po wszystkim ją szczypią, łzawią, a ten akurat y, kiedyś użyła u mnie i powiedziała, że, że jest najlepszy, jaki miała i nic się naprawdę z oczami nie działo. Także dla wrażliwców super. Nawet pisze, że y, polecany również dla osób stosujących soczewki kontaktowe. Przebadany okulistycznie, nie zawiera substancji zapachowych. No. Także, także super produkt za niską cenę. To jest moje odkrycie, moje odkrycie roku, Cremofluid. Pewnie o nim wiecie już wiele, bo jest osławiony na YouTubie przez wiele dziewczyn. Same plusy, krem B B pięć w jednym z Garniera. Czegoś takiego szukałam. Powiem Wam, że nie zapycha, przede wszystkim nie zapycha i, i, i nie muszę używać już kremów nawilżających, co naprawdę musiałam robić przynajmniej dwa razy dziennie, bo moja skóra się szybko wysusza, a tu miła niespodzianka, robi wszystko sam. Także nie trzeba mu pomagać nic. Jedyne, czego nie robi, to nie matuje, ale do tego używam, e, używam Rimmela Stay Matte. Super puder, delikatny, nie zapycha, e, nie odcina się, taki transparentny, e, wygładza skórę, mm, dosyć długo matuje w porównaniu do innych pudrów matujących. E, naturalne, naturalne y, składniki. Tutaj może mm, bawełnę, coś takiego, coś tam, coś tam. No trochę się osadza na włoskach, ale tego tam można tak delikatnie stegować i, i nie ma. Yy, no więc już mamy tu. Kolejnym moim odkryciem jest taki rozświetlacz z Maybelline. Rozświetlacz do oczu. Ja mam akurat w kolorze yy, Ivory, bardzo delikatny, do takich, um, jeżeli chodzi o mocne cienie, do mocnych cieni może nie zakryję. Można, na, można zastosować kilka warstw takich cieniutkich, co daje lepsze krycie, ale na pewno dużych sińców czy worów nie ukryje niestety. Ale jeżeli chodzi właśnie o jakąś przepłakaną noc czy ząbkowanie, to naprawdę polecam. Ładnie rozświetla, nie zbiera się w załamaniach, nie wysusza skóry, nie odcina się od kolorytu skóry czy tam fluidu i naprawdę delikatny, nie waży się, nic z tym się nie robi. Muszę Wam e, powiedzieć, że yy, zakupiłam sobie wczoraj taki antyperspirant z Ziai Sensitive w kremie. Em, użyłam go dopiero dzisiaj rano. Powiem Wam, na razie nie, nie, nie widzę jakoś szczególnie yy, różnicy między tym a na przykład Rexoną, ale powiem Wam jedno.
On naprawdę cudownie pachnie. On tak cudownie pachnie, że chciałabym mieć taki perfum. Naprawdę takiego, takiego zapachu szukałam. Delikatny, yy, taki świeży, ani to kwiatowy chyba, ani nic, ale naprawdę takiego zapachu szukałam. Yy, są jeszcze chyba cztery inne rodzaje. Yy, myślałam, żeby sobie wziąć yy, nie sensitive, tylko bloker, ale on tak dziwnie pachnie, wprost śmierdzi dla mnie. Nie wiem, jakby to w połączeniu z moim potem w ogóle <laughs> już jaki dawało zapach, ale ten naprawdę ślicznie pachnie. Yy, powiem Wam, że przerzuciłam się na ten z Rexony, miałam taki z Rexony w sztyfcie, yy, bo nienawidzę, yy, znienawidziłam efekt yy, takiej gumy pod pachami. Yy, nie idzie tego zmyć, domyć, można gąbką szorować, ale yy, miałam wrażenie, że moja skóra jest zalepiona, zapchana i, i coś się z nią <laughs> złego dzieje w środku. Także, także myślę, że takie coś w kremie, no wiem, że one są słabsze po tym, co kiedyś, kiedyś innych używałam. Może z tą będzie akurat inaczej, ale ogólnie w kulce, że, że są słabsze od takich w, w sztyfcie. No zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak będzie. Na razie nie ćwiczyłam, nie uprawiałam żadnych sportów, więc, <laughs> więc nie wiem, jak, jak ekstremalnie się ma. Spisuję w ekstremalnych sytuacjach. Kolejną rzeczą do pielęgnacji jest taki, um, taki, takie centrum super skoncentrowane serum modelujące do biustu Total Push Up Effect. Pięknie pachnie. On, y, wybrałam go, było naprawdę wiele kremów, y, właśnie jeżeli chodzi o pielęgnację biustu, jędrność i tak dalej, ale wybrałam ten, y, ponieważ raz y, bardzo dobre opinie o tej firmie, o tej y, serii kosmetyków właśnie y, z Eveline. Y, poza tym piękny, kwiatowy, taki różany zapach, jak się nie mylę. I kupiłam go zaraz jak skończyłam karmić piersią, żeby, no wiadomo, pomóc sobie tej skórze. Pięknie nawilża, ujędrnia. Powiem Wam, nie mogę powiedzieć, nie mogę powiedzieć do końca, czy ujędrnia, ponieważ musiałabym go stosować przynajmniej, tak myślę, półtora miesiąca, dwa miesiące, dwa razy dziennie, jak tu piszę, żeby widzieć jakieś efekty, ale, ale jeszcze go zostało, także na pewno będę go, będę go stosować i mam nadzieję, że się zmobilizuję, żeby robić to dwa razy dziennie. Pisze, że jest potwierdzona skuteczność. Yy, test samooceny na wybranej grupie kobiet przez osiem tygodni. Wymodelowany i ujędrniony biust do stu procent. Wypełnione i powiększone piersi o około dwa centymetry do siedemdziesięciu pięciu procent. Elastyczna i gładka skóra do stu procent.
Więc powiem Wam tak, jeżeli chodzi o powiększenie piersi, nie wiem na jakiej to jest zasadzie, bo czy to jest w ogóle możliwe, żeby powiększyć piersi, można je unieść i pewnie o to chodziło. Bardzo ciekawe, bardzo dobre składniki, bo tu jest kwas hialuronowy, woluflin, czyli naturalny ekstrakt z azjatyckiej rośliny gardenia, stosowany od wieków w medycynie naturalnej. Poprawia mikrokrążenie, czyli to się odnosi do uniesienia. Ehm, jakaś kantela azjatika pobudza fibroblasty do syntezy kolagenu, czyli elastyczność, ujędrnienie. Algi laminaria wzmacniają strukturę szkieletu skóry, zawierają liczne witaminy, sole mineralne, antyoksydanty, aminokwasy, poprawiają przemianę materii w skórze, detoksykują i oczyszczają. Akacja, kolagen, to mówi samo za siebie, i kofeina, czyli pobudza mikrokrążenie, tak jak wcześniej mówiłam. I to jest chyba już ostatni, ostatni kosmetyk, którego, który naprawdę lubię. Jest to krem do rąk z Bielendy. Anti-Age S P F dziesięć, krem do rąk, ujędrnia, odmładza. Dostałam go od mamy też mm, pod choinkę chyba kiedyś. Zawiera kwas hialuronowy i naprawdę też ślicznie pachnie. Ja uwielbiam kosmetyki, które ładnie pachną. Czuję, że mm, robię coś dla siebie, że te kosmetyki mnie pielęgnują, odżywiają, dostarczają skórze wszystkiego, co trzeba. I super nawilża. Ujędrnia faktycznie, jest ona gładka. Nie lubię tu też takich mieć tłustych tych rąk, także tutaj raczej ich nie smaruję. Tutaj wiadomo, jak się robi dużo, to <laughs> nie żebym dużo robiła, ale przy pracach domowych takich na co dzień myję się naczynia, szoruję wszystko, mamy, mamy styk z, z różnymi detergentami, to właśnie coś takiego jest super na ręce, taki krem jest naprawdę potrzebny, bo inaczej zrobi krzywdę. A, jeszcze jedno. I to jest, um, to jest gwóźdź programu, moi drodzy, Loreal Paris. Muszę przeczytać. <laughs> Mleczko przeciw wysuszaniu skóry, dwadzieścia cztery na godzinę. Ujędrnianie, modelowanie, zawiera ceramidy, kolagen. Intensywne nawilżanie, skóra normalna z tendencją do wysuszania. Na promocji dostałam go za dwadzieścia złotych. To jest czterysta mililitrów, chyba dwadzieścia złotych. Coś koło tego. Szukałam dobrego balsamu nawilżającego, y, takiego nie żeby na chwilę, tylko naprawdę, żeby on wnikał głęboko w tę skórę, nawilżał. Do tego, żeby y, jeszcze najlepiej jakby ujędrniał. Znalazłam, znalazłam ten, to jest moje odkrycie, to zostanę przy nim na zawsze. Y, powiem Wam, że konsystencja, no najlepsze, bardzo wygodna jest ta pompka, to jest naprawdę duży plus. Y, nie musimy, nie musimy dotykać zmazanymi rękami buteleczki, tego wszystkiego. Yy, konsystencja jest takie, choćby, ona jest tak delikatna jak pianka, bym powiedziała. Bardzo przyjemnie się nakłada.
Szybciutko się wchłania, nie zostawia żadnego filmu tłustego, pięknie, ślicznie pachnie, nawilża skórę, naprawdę nie trzeba się później smarować co, codziennie. Widać, że te nogi są tam, skóra, przynajmniej u mnie skóra nóg jest nawilżona bardzo długo. Uczucie komfortu i długotrwałego nawilżenia skóry przez dwadzieścia cztery godziny. Natychmiastowe uczucie jędrności plus dwadzieścia cztery procent, no tam o dwadzieścia cztery procent. Efekt wyczuwalny pod naciskiem palców. Po czterech tygodniach kształty ciała stają się jak wymodel-, wymodelowane, a skóra odzyskuje gładkość. Znowu muszę niestety się przyznać do tego, że nie mam czasu, ani jak mam czas, to nie mam siły i jakoś nie potrafię się zmotywować, żeby używać go regularnie, ale jak tylko czuję, że mam przesuszoną skórę, em, biorę się za niego, przepraszam go, używam i jest naprawdę delikatny, a jak mówiłam, konsystencja jest tak świetna, tak miła w dotyku, taka pianka, że aż chce się używać, chce się smarować. A więc to tyle z moich kosmetyków. Jest ich garstka, jak widzieliście, ale są to kosmetyki, do których na pewno wrócę, którym jestem oddana, yy, które zawsze są na mojej, na mojej półce. Tyle gorąco polecam do wy-, wypróbowania przynajmniej. Na pewno się nie zawiedziecie. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam, pa!